Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Po szabacie o świcie w pierwszy dzień tygodnia Maria Magdalena oraz druga Maria przyszły obejrzeć grób. A oto nastąpiło wielkie trzęsienie ziemi, bo anioł pański zstąpił z nieba i odsunął kamień i usiadł na nim. Miał jaśniejący wygląd, a jego odzież była biała jak śnieg. Na jego widok strażnicy zadrżeli z przerażenia i zamarli. Anioł powiedział do kobiet: Wy się nie bójcie. Wiem, że szukacie Jezusa ukrzyżowanego. Nie ma go tutaj, zmartwychwstał. Tak jak zapowiedział. Podejdźcie i zobaczcie miejsce, gdzie go położono. Potem idźcie szybko powiedzieć jego uczniom: powstał z martwych i podąża przed wami do Galilei, tam go zobaczycie. Oto, co miałem wam powiedzieć. One zaś z lękiem, ale i z wielką radością odeszły szybko od grobu i pobiegły oznajmić to jego uczniom. A Jezus wyszedł im naprzeciw i pozdrowił ich. Witajcie. Wtedy one podeszły do niego, objęły go za nogi, oddały mu pokłon. Jezus zaś rzekł do nich: Nie bójcie się. Idźcie i powiedzcie moim braciom, aby poszli do Galilei. Tam mnie zobaczą. Wielka Sobota będzie tym dniem, w którym cały świat milczy nad tajemnicą śmierci. W pewnym sensie milczy również z bezradności. Jesteśmy ludźmi i potrzebujemy kogoś dotknąć, potrzebujemy się do kogoś odezwać, potrzebujemy kogoś usłyszeć.
A kiedy ktoś umiera, to faktycznie te więzi fizyczne, które tworzymy, one w jakiś sposób zostają przecięte na zawsze. Przeszliśmy Wielki Czwartek. Niesamowicie piękne doświadczenie. Pełne miłości i bliskości Chrystusa. Pełne emocji, często tych skrajnych, ale też i moment zdrady. Przeszliśmy przez piątek. Śmierć, niesprawiedliwe wyroki, obnażenie, osądzenie, samotność. Ta noc dzisiaj skończy się światłem. Rozbłyśnie w tej nocy nadzieja. I chciałbym, żebyśmy dzisiaj mocno w sobie wzięli do serca. Każdy z nas będzie te dni przechodził. Czasami czwartek może będzie trwał tylko godziny, może tygodnie, a może lata, a może prawie całe życie. Może przyjdzie na nas piątek bardzo niespodziewanie i też może będzie trwał bardzo długo. Później milczenie soboty, jakaś bezradność, samotność. Ale te wszystkie dni, niezależnie jak długo będzie trwał czwartek, piątek i sobota, zawsze skończą się zmartwychwstaniem. Zawsze skończą się tym, że światło rozbłyśnie. Jeżeli Pan Bóg jest, jeżeli Chrystus zmartwychwstał, to mamy dokąd iść, mamy na co czekać i nie jesteśmy sami, nie tylko w tej gonitwie tego świata tu na ziemi, ale nie jesteśmy sami w walce z grzechem, w walce ze słabościami, bo jest ktoś, kto oddał za nas życie. Jest ktoś, kto za nas dał się pochować w grobie. Jest ktoś, kto dla nas zamilknął w takiej pozornej bezradności. Ale jest też ktoś, kto zmartwychwstał i pokazał nam, że przed każdym z nas jest nowe życie, najpiękniejsze i najcudowniejsze. Niektórzy mówią, że jak raz doświadczy się nieba, już nigdy nie chce się wracać.
Kiedy święty Filip Nereusz umierał, to umierał z uśmiechem. I wielu takich świętych było. Ten film, który tą jego historię próbuje nam przybliżyć, przedstawia pewną małą dziewczynkę, która widzi, jak Filip umiera. Uśmiecha się, a ona wybiega z jego pokoju i krzyczy: Filip, Filip żyje! Filip żyje naprawdę! I wszyscy zaczynają śpiewać tą piękną piosenkę, którą razem stworzyli. Ja wolę niebo, preferisco paradiso. My też wolimy niebo. I dzisiaj nawet te niezrozumiałe, trudne sytuacje zdrady, krzyża i milczenia dzisiaj Panu Bogu zostawiamy, bo to do Niego należy ostatnie słowo. I dzięki Niemu, i dzięki temu ostatniemu słowu możemy wracać. Mamy wieczne powroty, czyste strony i wciąż nowe szanse. I za to dzisiaj z serca Bogu dziękujemy. Na ten dzień, który przygotowuje nas do obchodzenia liturgii paschalnej. Ten dzień, w którym światło paschału rozbłyśnie w Kościele. Niech Pan Bóg nam wszystkim z serca błogosławi. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech spocznie na was i pozostanie z wami na zawsze. Ja wolę niebo. Miłego dnia.